Numer pięć. Antena T P-Link Archer T dwa U Plus została właśnie wprowadzona na rynek i już jest faworytem wśród użytkowników. Wyposażona w port U S B dwa zero, ta antena Wi-Fi jest doskonałym sposobem na zwiększenie mocy routera. Prędkość wynosi dwieście megabitów na sekundę na częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca i do czterystu trzydziestu trzech megabitów na sekundę na częstotliwości pięciu gigaherców, a antena współpracuje z wieloma systemami operacyjnymi. Szyfrowanie W P A dwa zapewnia ogólne bezpieczeństwo danych przechowywanych w sieci. Jej elastyczność pozwala użytkownikowi na ustawienie jej w zakresie stu osiemdziesięciu stopni równolegle i dziewięćdziesięciu stopni prostopadle. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer cztery. T P-Link Archer T cztery U to praktyczny adapter Wi-Fi U S B stworzony dla tych, którzy są zawsze w ruchu. Jego kompaktowy rozmiar i waga zaledwie dwadzieścia gramów sprawiają, że jest niezwykle przenośny, odpowiedni zarówno do nauki, jak i pracy. Jest to urządzenie dwuzakresowe o prędkości do ośmiuset sześćdziesięciu siedmiu megabitów na sekundę w paśmie pięciu gigaherców i czterysta megabitów na sekundę w paśmie dwóch i czterech dziesiątych gigaherca, co jest wystarczającą prędkością do codziennego użytku, nawet do niektórych gier, chociaż w przypadku niektórych skomplikowanych gier może wystąpić niewielkie opóźnienie. W przypadku pobierania dużych plików maksymalna prędkość nie jest priorytetem. Jest kompatybilny z większością routerów i zgodny ze standardem bezprzewodowym osiemset dwa. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer trzy. T P-Link T dziewięć U H Archer to karta Wi-Fi U S B, która zapewnia użytkownikom lepsze wrażenia z przeglądania internetu dzięki wyjątkowej stabilności, szczególnie docenianej przez graczy. Sygnał jest silny i stały, nawet gdy router znajduje się na różnych piętrach domu. Jego prędkość transferu jest doskonała dzięki połączeniu sygnału dwuzakresowego o częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca sześćset megabitów na sekundę i pięć gigaherców tysiąc trzysta megabitów na sekundę. System jest kompatybilny z głównymi trzydzieści dwa lub sześćdziesiąt cztery bitowymi systemami operacyjnymi Microsoft Windows, a także doskonale współpracuje z urządzeniami Wireless A C, a także protokołami osiemset dwa jedenaście A, B, G, N. Jego wszechstronność jest również doskonała, ponieważ zawiera adapter biurkowy z kablem o długości jednego metra. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu.
Numer dwa. Alfa Network A W U S zero trzydzieści sześć A C to doskonały adapter Wi-Fi U S B, który oferuje swoim użytkownikom doskonały zasięg w nowoczesnych standardach osiemset dwa jedenaście A C. Może być używany do wiercenia dużych odległości, takich jak z piętra na piętro budynku, lub do poprawy zasięgu w ogrodzie. Dzięki zastosowaniu wielokierunkowych obrotowych anten zewnętrznych, zapewniona jest możliwość rozszerzenia sygnału z zyskiem pięciu decybeli. Jednak większy rozmiar anten sprawi, że produkt będzie bardziej odpowiedni dla rozwiązań domowych niż dla tych, którzy muszą często nosić urządzenie. Chociaż anten nie można odłączyć, sam drążek oferuje wystarczającą wydajność, gdy środowisko nie jest zbyt duże. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer jeden. Netgear Nighthawk A siedem tysięcy oferuje użytkownikom najwyższej klasy adapter U S B Wi-Fi zdolny do dostarczania bardzo wysokiej jakości sygnału z szybkością transferu do sześciuset megabitów na sekundę przy częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca i tysiąca trzystu megabitów na sekundę przy częstotliwości pięciu gigaherców. Adapter ten jest idealny do podłączenia dowolnego urządzenia, nawet z przeszkodami, takimi jak ściany, i gwarantuje nieprzerwane surfowanie, tak jak w przypadku linii przewodowych. Kompatybilność z różnymi systemami operacyjnymi, w tym najpopularniejszymi, takimi jak Microsoft Windows siedem, osiem, dziesięć i Mac O S X dziesięć, osiem trzy lub nowszymi, sprawia, że produkt ten jest elastyczny i odpowiedni do wszelkich wymagań. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.